Witam serdecznie, ja jestem Piotrek, a to jest kanał Irlandzki Szlak. Pomimo wszechobecnych upałów postanowiłem odwiedzić mój ulubiony las w Wicklow i sprawdzić, czy coś się dzieje. I powiem wam tak. Zaczyna się. Wygląda to bardzo ciekawie. Wszędzie pełno młodych owocników. Z tych wszystkich, które tutaj widzicie, podejrzewam, że tylko ten nadaje się do zbioru. Ale to nic, to jest dopiero sam początek. Spójrzcie. To jest mój pierwszy borowik szlachetny w tym roku. A to już koniec sierpnia, tak więc bardzo późny start sezonu. Dobra, słuchajcie, powiem wam tak. Jest dobrze. Patrzcie dosłownie, jakie cudo. To już mówimy o borowiku szlachetnym. Wow. Brakowało mi tego. No moi drodzy, zaczynamy sezon. Zobaczcie, no zgodnie z sygnałami, które dostawałem od moich widzów, niestety, ale w tym lesie no była zrobiona przycinka. I w tej części nie wiem, czy coś nazbieramy. Trzeba będzie iść dalej, wyżej, szukać, pokombinować, zobaczymy, jak to wygląda tam dalej. No ale niestety las został częściowo zdewastowany. Tak więc przenosimy się w górę. Wiecie co, powiem tak. Ja nie poznaję tego miejsca. Wszędzie powycinane, wszędzie porozjeżdżane. Porobione nowe ścieżki, wszędzie pełno drewna. Póki co grzybów brak. Zobaczymy dalej. Jak nie, to zmieniamy miejscówkę. Strasznie jest ten las zniszczony. Wracamy do tego miejsca, gdzie znaleźliśmy te pierwsze owocniki. No bo póki co w moim koszyku są dalej tylko te dwa prawdziwki i, i jeden taki maślak, którego gdzieś tam na początku trafiliśmy. Żeby wam dokładnie pokazać, jak wygląda skala zniszczeń w tym lesie, postaram się znaleźć teraz ujęcie dokładnie tej samej ścieżki, którą tutaj oglądacie, tylko z zeszłego roku. I zobaczcie, jak to wyglądało, a jak wygląda teraz. Tak więc idziemy w dół, a jak nam się nie poszczęści, to będziemy jeszcze próbować zmieniać miejscówkę. Dobra, słuchajcie. Przemieszczanie się w dół troszkę się nam opłaciło. Mamy pięknego trzeciego borowika szlachetnego. I mam nadzieję, że to jeszcze nie jest koniec tego filmu, że to nie jest koniec grzybów, bo Jest naprawdę tutaj wilgotno. Nawet teraz jak wyjąłem ten owocnik, to tutaj ta ściółka jest mokra. Generalnie to tutaj na tym wzgórzu... O, jaki robaczywy. Zaraz zobaczymy. Tutaj jest, przepływa bardzo dużo rzek, bardzo dużo wód gruntowych, bardzo dużo strumieni wypływa. I mi się wydaje, że to jest przyczyna, że e, ta ściółka jest trochę bardziej nawodniona. Nie wiem, na razie go biorę, ale wydaje mi się, tak jak patrzę na ten trząs, że on jest cały robaczywy. Zaraz zobaczymy. Dobra, słuchajcie moi drodzy, mniej więcej wróciliśmy do punktu wyjścia. Tutaj kawałeczek dalej za tymi, e, za tym mchem rosną te pierwsze takie malutkie prawdziwki, które zostawiliśmy w spokoju. No i coś się dzieje nareszcie. Tu jest taki malutki bąbelek, a tu jest taki trochę większy. I jego już weźmiemy. Naprawdę tu jest wilgotno. Dobra. Trzeba się jeszcze rozejrzeć, bo wychodzi na to, że głównie to w tej, w tych dolnych partiach w tym momencie jest szansa, żeby coś znaleźć. Słuchajcie, zmieniłem trochę taktykę. Zmieniliśmy las. Jesteśmy całkiem niedaleko tamtego lasu, ale w całkiem innej scenerii. O wiele lepiej tu się chodzi. Rośnie tutaj bardzo dużo sosen. I właśnie na siedzunie sosnowe przyjechaliśmy tutaj zapolować. No tylko, że póki co niestety bez żadnych efektów. Jeszcze się tu trochę porozglądamy. Mam nadzieję, że coś ciekawego się uda nagrać, żeby wam jeszcze pokazać, a jak nie, to przynajmniej będziecie wiedzieć, że próbowałem. Wiecie co, chyba na te siedzunie też jest trochę za wcześnie. Generalnie w tym lesie tutaj są kompletne pustki. Nic, kompletnie nic. A bywały tutaj różne najróżniejsze gatunki, począwszy od pieprznika trąbkowego, poprzez różne borowikowate, kończąc właśnie na siedzuniach. Na ten moment jeszcze nic nie rośnie, ale my tu na pewno wrócimy. Myślę, że już za tydzień trzeba będzie znowu przyjechać. No bo jak widać, Wicklow powoli rusza. Może kokosów nie ma, ale słuchajcie, ja jestem mega zadowolony. Chociażby po samo to było warto przyjechać. Rewelacja. Trzeci grzybek, tak jak podejrzewałem, niestety, ale idzie do kasacji. No ale te trzy, te trzy borowiczki i ten maślak są jak najbardziej ok. Słuchajcie, moi drodzy, trochę mnie to zachęciło, żeby jutro posprawdzać swoje miejscówki bliżej domu i chyba tak zrobię. Myślę, że jutro pojadę, jeżeli tylko uda mi się coś ciekawego znaleźć, to na pewno się o tym dowiecie. Trzeba czekać na deszcz i za tydzień tu wrócimy. Na ten moment dziękuję wszystkim, którzy zostali do końca. Do zobaczenia wkrótce.